Witam. Kiedy dziecko przychodzi na świat, szukamy produktów wielofunkcyjnych, które pomogą nam w pielęgnacji i opiece nad maluszkiem, a także będą się zmieniały na każdym etapie jego rozwoju. Takim produktem jest leżaczek, bujaczek, łóżeczko 3 w 1 firmy Tiny Love. Mam dzisiaj dwa różne jego modele. Zacznę od tego podstawowego. Zobaczcie, piękne łóżeczko, które też jest kołyską, jest bezpieczne z każdej strony, a dodatkowo nad głową dziecka jest karuzela z dwoma zabawkami. Ogromnym atutem tej zabawki jest to, tego produktu jest to, że mamy tu karuzelę, którą możemy wyjąć. Ops. I potem odłożyć, jak dziecko rośnie, nie jest zainteresowane, nie potrzebujemy, jest oddzielne i możemy ją odłożyć na bok. Tak wygląda łóżeczko. Ma opcję bujania, tak jak powiedziałam na początku, ale także możemy ustawić taką blokadę bujania z przodu i z tyłu i z kołyski zamienia się w łóżeczko. Można też, jak dziecko będzie rosło, bo na początku sobie swobodnie leży w środku, ma pasy trzypunktowe, to z tyłu możemy wyregulować jego wysokość. I teraz magicznym posunięciem zamienia się w fotelik. Oczywiście takiego maluszka, jak ja tutaj mam w leżaczku, jeszcze tak nie kładziemy, on leży na płasko, ale jak dziecko rośnie, ma regulowane pasy trzypunktowe, które bezpiecznie go w tym miejscu trzymają i maluszek może sobie wygodnie siedzieć i obserwować wszystko, co dzieje się w domu. Produkt jest lekki, możemy go zabierać w różne miejsca, a to ważne dla mamy, żeby wygodnie się przemieszczać i tak, żeby dziecko spało pod okiem rodzica, kiedy robimy coś w domu. A teraz bardziej z większymi parametrami produkt, właśnie ten leżaczek, bujaczek, łóżeczko 3 w 1, nazywa się Cozy, bo ma, zobaczcie, osłonkę, która świetnie się sprawdzi także na dworze. Jeżeli wyjedziemy na wakacje, to takie łóżeczko możemy zabrać ze sobą w miejsce, w którym będziemy, bo maluszek nie będzie musiał spać w innym obcym łóżku, tylko w tym, które zna, w tym, które pachnie jak w domu. No i na pewno będzie to spokojniejsze, bardziej przyjazne. A zobaczcie, jeżeli postawimy w miejscu takim dosyć słonecznym, możemy zapewnić duży komfort maluszkowi, który sobie będzie spał pod przykryciem. Oczywiście mamy łóżeczko, Wygodne. No i jakby składamy do wysokości leżaczka. I produkt jest tak samo lekki, ale ten model ma dodatkową funkcję wibracji. Tu są takie drgania. Są dosyć ciche, na szczęście, nie za bardzo je słychać, ale na pewno ukoją te maluszki, które wymagają tego, tak? Które potrzebują dodatkowej stymulacji. A nasza karuzela gra łagodne melodie. One będą się swobodnie, stopniowo zmieniały. Ma też opcję, o tutaj, zmiany tego grania. Trzech, takich bardziej dynamicznych, spokojnych, ustawię taką bardziej usypiająco. Tu jest też opcja światła, zapalają się lampki, jeszcze Wam to pokażę z bliska. Tu jest głośnik, a to są dwie lampki, które na zmianę się zapalają i myślę, że te delikatne dźwięki ukoją do snu każdego malucha. A tutaj ślimak i kwiatek, który jest lusterkiem. Dodatkowo te zabawki szeleszczą. Bardzo sprytny produkt, rośnie razem z dzieckiem, może być drugim łóżeczkiem na przykład w salonie, może być drugim łóżeczkiem u dziadków lub u opiekunki, jeżeli maluszek przez jakiś czas przebywa pod opieką, kiedy rodzice muszą iść na przykład do pracy. Będzie dosyć długo z naszym dzieckiem, bo jest do 18 kilogramów, więc naprawdę sporo, sporo wytrzyma. No a komfort tego, że maluszek jest blisko, będzie ogromną ulgą dla rodziców, a taki produkt, jakim jest leżaczek, bujaczek, łóżeczko 3 w 1, Tiny Love, myślę, że będzie świetnym prezentem dla młodych rodziców, no i bardzo komfortowym produktem dla samego dziecka. Polecam serdecznie.